Witajcie drodzy widzowie. W piątek, w piąteczek, piątunio dzisiaj, dwudziestego czwartego lutego. W końcu zabieramy się za wymianę łańcucha, wymianę łańcuchów w rozrzutniku radzieckim P P T, P T E chyba, symbol cztery. Kupiliśmy dzisiaj cztery łańcuchy. Za chwilę Wam pokażę. I będziemy przekładać listwy, listwy ze starego łańcucha. Miałem listwy dorobione z ceowników. Są też te listwy, można je kupić w zależności gdzie się kupuje. To jest koszt czterdzieści do pięćdziesięciu złotych. Oryginalne listwy do tego radzieckiego rozrzutnika. Jak dobrze ci widzowie, którzy obserwowali nasze filmy wcześniej z jesieni, gdy rozwoziliśmy to podłoże popieczarkowe, to widzieli, że pod koniec mi się tu zaczęło pierdzielić. Przeskakiwał mi ten łańcuch, zaczął się rwać i postanowiliśmy zakupić cztery, cztery nowe łańcuchy bez listew i będziemy te listwy, które kiedyś tam piętnaście lat temu dorabiałem z ceownika, będziemy je przekuwać na ten łańcuch, który kupiliśmy dzisiaj. Także to, co było, wyskrobaliśmy, wyczyściliśmy. Teraz Kuba podjedzie, zaczepimy, podciągniemy trochę bliżej i karczerem ładnie umyję, to się pomaluje tą blachę na tej podłodze. Pomalujemy ją podkładem. Zaprowadzimy sobie rozrzutnik już umyty do warsztatu na drugie gospodarstwo. I jutro myślę, że już tam podłogę pomalujemy. Pokażę Wam teraz jeszcze te łańcuchy. Koszt zakupu jednego łańcucha to jest dwieście, dwieście czterdzieści siedem złotych. dwieście czterdzieści siedem złotych. Są części do tych starych rozrzutników, koła, osłony łożysk. Także wszystko jeszcze jest do kupienia. Tak, tutaj mamy łańcuchy, które żeśmy przywieźli. Kupiliśmy je w Chojnicach. Agro Ursus. Mieli cztery łańcuchy, akurat komplet.
I zakładamy nowe, żeby to chodziło, tak? Założymy nowe, to powinno to nam ładnie chodzić. Kupiłem też takie cybanciki do mocowania, do mocowania listew. Ale ostatnie trzy paczki, w paczce jest dziesięć, a my mamy listew na dwóch rzędach, na jednym rzędzie osiemnaście naliczyłem. Także mamy, mamy piętnaście i piętnaście, trzydzieści, trzydzieści sześć listew. trzydzieści sześć listew, także nam trzeba siedemdziesiąt dwa te cybanciki. trzydzieści jest kupione, pięćdziesiąt Kuba już tu domówił w internecie. I teraz odjedź ciągnikiem. Witaj, majster. Odjedź ciągnikiem, podjedziesz dojcem, podciągniemy sobie rozrzutnik i, i będziemy go myć. Trzeba to zrobić, bo już gdyby był zrobiony, albo gdyby był sprawny, to już byśmy mieli rozrzucone to podłoże i zaorane pod owies. Zostało nam jeszcze do, roz, do rozwiezienia dwa i pół acra, sześćdziesiąt ton. I chcę to zastosować tam na tą działeczkę cztery i pół hektara, tam na dzierżawę. W te miejsca najbardziej takie zniszczone, gdzie struktura gleby jest zniszczona, że jak widzowie, którzy oglądali wcześniejsze materiały, to mogli zauważyć, że tam nawet żyto nie rosło. Klasa gleby czwarta A, a żyto powschodziło i wiosną wyginęło. Także najszybciej, żeby doprowadzić tam do porządku tą glebę, to na pierwszy strzał teraz poleci. Wapno było wysiane jesienią. Magnezowe i węglanowe. Także wapno już zostało zastosowane, wymieszane z glebą. To było jesienią zrobione. A teraz dam jeszcze te na takie półtora hektara najgorsze, właśnie po dwadzieścia ton tego podłoża.
Musisz mi z tyłu na szybie jeszcze, wiesz co zrobić?
Co?
Źle uszczelki położyłeś. <clears throat>
Uszczelki są źle?
Tak, bo tam gdzie jest łączenie uszczelek, to łączenie jest na górze i cieknie woda do środka za szybę.
Na dole powinna być, tak? Albo z boku.
Na dole tu gdzie klamka chyba najlepiej.
No, na dole.
Jakoś tak jest, że po prostu mi leci do środka.
No, no.
No dobra, zmienimy.
Powinno być bagażnik. A czemu bagażnik?
Ja sobie to zapiszę w kalendarzu. Pokazywałem ten, te łańcuchy.
A zamknij, bo kot naszczy.
Kot sika do bagażnika tobie?
No a co ty myślałeś, jak one te mają godo, gody?
Mi nasrał ostatnio.
Kto?
Kot.
Gdzie?
Kij. Ten tu, co na parapecie siedzi.
Nasrał?
Stefan. Nasrał mi. O, no, miałem otworzony kiper.
Jak mógł?
Zakupy wynosiłem, przyszedłem, patrzę. Nasrane było. Na środku bagażnika.
To zżygał się.
Nie, to było nasrane. Śmierdziało jak kupa kocia. Dobra, pal do ojca, podjeżdżaj, weźmiemy go na haki. I jedziemy z tematem. Jedziemy z tematem. Siewnika nie odczepiam, bo będę siał azot. Nie ma sensu. Nie ma sensu go odczepiać. Po niedzieli jadę z azotem na rzepak, żeby to jakąś wilgoć złapać. Może śniegu teraz napada. Trzeba przed śniegiem go rozsiać. Żeby nie było tak jak w ubiegłym roku, że będziemy siali na początku marca, a deszcz, deszczu nie będzie później przez półtora miesiąca. Dobra. Także zaczepiamy. Weź yy, majsterek tego. Nie, nie, weź ten. Tego wyciąg, żeby on się nie wysuwał. Zabierz go. O! Wałek zabrać. O, już go wezmę. Weź bardzo tak krótko, nie? Podwójnie, no. Ja ci podczepię. O. Dobrze będzie. Bardzo dobrze. Zabieramy do mycia. Jutro kupię farbę. Dobra. Do góry. I jedziemy. Pyk. Ładnie. Zrobimy naszą bestię.
Rama wzmocniona, kto oglądał filmy, to widział. Szwagier mi tutaj zrobił wzmocnienia, nowy materiał poszedł, także można spokojnie pięć ton sypać mokrego obornika. I teraz kwestia jeszcze tych łańcuchów. Wymalujemy go. Latem postaramy się wymalować go cały ładnie. Dobra, Kuba! Tak jak, no, tak żeby do góry był. Weź sobie zblokuj zawór, żeby nie opadał. I ładnie będzie woda ściekać z niego. Zrobimy i będziemy się cieszyć dalej nim. Zobaczcie, tutaj zostały te stare rzeczy wyrzucone, bo on się zarwał nam, załamał. Poszły nowe. Tutaj z przodu została jedna tylko stara, bo ona była dobra, ale tutaj cztery poprzeczki. Raz, czekajcie, żebym was nie skłamał. Tu też została, tylko daliśmy wzmocnienie z kątownika, bo ta nie była zła. Ta była wymieniona i tutaj z tyłu. To było wszystko ładnie wymienione. To było wymienione, ta była wymieniona, trzecia poprzeczka. Przód został. Aha, i tu, zobaczcie. Czwarta, piąta, piąta. No i, i ten wózek. Bo on też tu był już zgnity, kurczę, zobaczcie. To już było wszystko to. Widać coś? Coś, nie coś widać, nie? I tutaj dał mi szwagier z kątownika ładnie, także to już jest teraz siedzi, także gniotca, nie łamiotca. Radzieckie. Lata sześćdziesiąte. Lata sześćdziesiąte. Dawniej takie rozrzutniki pracowały w S K R-ach. Jak byłem mały, to pamiętam na początku lat osiemdziesiątych, jak one tu przyjeżdżały. Trzy rozrzutniki, jed-, jedna sześćdziesiątka z cyklopem, trzy rozrzutniki i akcja po całym terenie gminy. Yy, prowadzili wywózkę z S K R-u, yy, u wszystkich rolników, bo mało kto miał rozrzutnik, obornik. Także taki rozrzutnik jeden to przypuszczam, że tysiąc ton to wywoził w jednym sezonie. To tak spokojnie. Tysiąc ton. Także my jak mamy dwieście ton, będziemy to podłoże stosować. W ubiegłym roku mieliśmy, y, kupione dziesięć, dwieście pięćdziesiąt, gdzieś koło trzystu ton, dwieście siedemdziesiąt. To przypuszczam, jak one były nowe, to
Słyszysz? Bezpieczniki.
bezpieczniki?
Zabulgał i już się rozłączyło. Musisz iść wymienić.
Nie, no to jedynie prądu nie ma.
Był przez chwilę.
Tak? No dobra, to zobaczę. Kuba mówi, że bezpiecznik. I one woziły na pewno po tysiąc ton każdy sezon, bo wiosna w jednym roku, bo wiosna, jesień był obornik najczęściej wywożony. Muszę zobaczyć do bezpieczników. Kuba mówi, że bezpiecznik? Tu wczoraj zamieniłem i byłem w warsztacie, nie przywiozłem sobie bezpieczników. Musiał zdrutować chyba. Dobra, muszę iść po, po żaróweczkę, zobacz. Próbówkę muszę przynieść, zobaczymy się za chwilę. Dobra, próbóweczka jest. Tutaj zamieniałem, to tu nie będzie. Tu jest, tu jest. No to dziwne, że ci chodził. To jak to chodziło? Wszędzie jest. To dziwne, że to chodziło, jak? A, na pewno, bo jeszcze prąd został w tych przewodach. Wyciągnąłeś go do reszty. Bo ja tutaj wsadziłem ten spalony, nie?
No.
Wczoraj.
No słyszę, że lata.
Nie wiem, co to jest, czy to nie jest dobry.
No zobacz.
Wygląda, jakby był dobry.
Do paneli, które muszą być.
Na dole, ten drugi rząd, mówię ci. Tu był spalony i dlatego nie działał. I przełożyłem z tego miejsca, nie?
Aha. A od góry trzeci.
Wszystkie muszą być. Trzy fazy.
No tak. Tak.
Ten nie był.
No, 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 no. Ale mówię, od, od góry trzeci rząd bezpieczników.
No, albo drugi.
Idę zobaczyć. Dobra.
Dobra. Sytuacja jest chyba opanowana. Oj, muszę sobie przywieźć. Przywieźć z warsztatu tamtego bezpieczniki, bo tutaj nie mam, tylko w tej skrzynce mam takie bezpieczniki, a tak tą te automaty. Tak, dzisiaj późno się wzięliśmy za pracę, bo musieliśmy pojechać do Chojnic kupić to. Później trzeba było iść tam w inne miejsce coś zrobić. I dopiero po obiedzie wzięliśmy się, przed obiadem w sumie zaczęliśmy robić, zdejmować te łańcuchy. Działa?
No.
Zdejmować łańcuchy. Wy, wyrzuciłem, wyskrobałem łopatą to, co się jeszcze dało usunąć z tego podłoża, co zostało. I, i teraz mówimy, że trzeba to umyć przed założeniem nowych łańcuchów, łańcuchów i weźmiemy tutaj od środka tą podłogę przynajmniej. Wy, wymalujemy jeszcze tutaj, zrobimy, Kuba, ten fartuch z przodu.
To fartuch.
Mam taki.
To nagniemy z powrotem i przyspawamy na swoje miejsce.
No tutaj można, bo tu kurwa łańcuch zblokowało, wyrwało mi takie.
A ciekawe czemu, co to wtedy była za przyczyna?
No coś było, wiesz, się skręciło.
Obudowy też już wy, te, wyczailiśmy, że wszystko jest w AgroUrsusie.
Tak, można kupić, ale tutaj teraz łożyska nowe, bo tu była oś, oś wywalona, ta chyba.
No łożyska nowe przecież. Ty ją napawałeś którąś.
No to napawałem i zrobiłem, teraz ładnie chodzi. Wszystko idzie zrobić, tylko trochę chęci trzeba. Trzeba chęci, a yy, nie mamy aż tyle tego, tej pracy na te rozrzutniki, na usługi, tym nie będziemy jeździć, także nie ma najmniejszego sensu, aby wydawać sto tysięcy chyba, czy siedemdziesiąt, jakiś mały.
No na, na używany może. Jakiś już. Też byś nie kupił.
To używany, to po co mi kupować?
No a też byś już nie kupił takiego, bo po co ci taki?
Jak ja mam obornik na miejscu, to ja na ten ładuję, zresztą widzieliście na filmach, ile ja tu sypałem.
No,
Tutaj ładowałem na niego cztery i pół. No czekaj, z samochodu miałem siedem rozrzutników, a na samochodzie było dwadzieścia siedem ton. No wiadomo, jak tu przeleżało pół roku, to też się yy, zrobiło inaczej. No i Kuba umyje, majster umyje i będzie git. Słuchajcie, ktoś yy, tam z widzów pod wczorajszym filmem w komentarzach pisał coś takiego, że to co, jeżeli żyto ma dwa lata, to nie można go siać? To Kuba tam nagrywał. Się pytałem jego, o czym on tam mówił, że ktoś z was się pytał w ten sposób. Chodzi o to, że posialiśmy żyto, które leżało u nas zaprawione przez dwa lata, woreczek żyta, i w tym roku, gdy mi zabrakło, Kuba mi przywiózł to, to żyto. I ja to żyto wsiałem, a ono praktycznie w osiemdziesięciu procentach to w ogóle nie powschodziło i było rzadziutkie i, i po dwóch tygodniach znowu dosiewałem to swoje. To nie chodzi, że jak ma dwa lata, to nie można siać, tylko chodzi o to, że ono było zaprawione, zostało w worku sobie w magazynie stało, ale pomimo to gdzieś uległo zepsuciu, że już siły kiełkowania nie było. Także to o to chodzi. A tak to będziecie widzieli, yy, mamy działeczkę, tam te piachy posianą właśnie, gdzie było rozrzucone podłoże popieczarkowe. Yy, tam mamy posiane żyto ze swoich nasion. W ubiegłym roku je kupowałem Z centrali, czyli w pierwszy rok po centrali. To też hybryda, tak? Hybrydowe, jak ono pięknie tam na razie rośnie. Pokrzewiło się, także wygląda ładniej jak to, które siałem kupnem. Bo wiadomo, kupnego to siałem dwie, chyba dwie jednostki siałem, albo jeden osiem. Teraz musiałbym zapiski spojrzeć, nie chciałem was kłamać. A tego swojego siałem sto trzydzieści siedem kilo. Że ono jest, kurde, na razie to jak łąka. Ładnie się pokrzewiło. Tam byłem na lustracji z Kubą kiedyś. To liczyliśmy, miało po, po siedem, dziesięć nawet rozkrzewień. Także na tamto żyto pójdzie ze czterdzieści kilogramów azotu w czystym składniku na pierwszą dawkę, to tak maks. No i później w drugiej dawce będziemy w tym roku stosować na wszystkie pola, na wszystkie zboża ozime i na rzepak, na rzepaki. Druga dawka pójdzie z mocznika azot. On jest najtańszy w tym roku. W przeliczeniu na składnik azotu mocznik w tym roku wychodzi nam najtaniej. Dlatego teraz w rzepaku sto kilogramów saletromak na pierwszy strzał i później po dziesięciu dniach będę rozsiewał. W połowie marca będę rozsiewał mocznik po dwieście kilogramów mocznika. To będzie całe nawożenie azotowe w rzepaku. Możecie napisać, czy wysialiście już azoty, czy rozsiewaliście już azot na swoje uprawa. Ja po niedzieli, po niedzieli jadę, rozsiewam, przynajmniej na rzepak. Rzepak nie lubi czekać na azot, a też i w zbożach będziemy pomału ruszać. Przypuszczam, do następnej niedzieli będziemy mieli już posiane, bo trzeba łapać jakąś wilgoć, póki jeszcze jest taka pora. W marcu zawsze jakiś może jeszcze ten deszczyk czy śnieg spadnie, także ten nawóz się rozpuści i zadziała, ale to w ubiegłym roku tak było, tak przynajmniej u nas na naszym terenie, że rozsialiśmy azot na początku marca i przez cały marzec nie było deszczu. W kwietniu dopiero chyba jakieś deszczyki przyszły. Po rozsianiu nawozu chyba przez pięć tygodni nie było żadnego opadu. Także nie ma co tu się czaić. Trzeba rozsiać.
No i ładnie teraz ładnie umyję. Elegancko. Tam wymienię z przodu ten fartuch gumowy. Brudny jeszcze nie są najgorsze. Rozrzutnik, przypuszczam, że to jest z lat sześćdziesiątych. Także on już pięćdziesiąt lat ma na pewno. Może już przekroczył. No i dobra, mamy ładnie umyte. Ej! Ładnie mamy umyte, do warsztatu pojedzie, wyschnie. Jutro sobie wymalujemy. Jeszcze tu na miejscu, żeby już tych łańcuchów starych nie targać, to tu za chwilę odetniemy te ceowniki, listwy. Już dzisiaj zimno, wiatr wieje, mrozu nie ma, cztery stopnie niby, ale odczuwalna temperatura jest. Odczuwalna temperatura bardzo niska. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału. Przyciskajcie dzwoneczek, wówczas będziecie otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Zostawiajcie łapkę w górę, jak Wam się spodoba materiał.
Przyjdzie wiosna, to będziemy trochę dronem latać, robić ujęcia z drona. Kuba ma drona. On na swoim kanale będzie wstawiał fajne pewnie materiały. Mają kanał z Patrycją. Możecie też odwiedzać ten kanał. Na razie tam się niewiele dzieje, chyba jakieś kilka filmów ma, ale już od wiosny z Patrycją się wezmą do pracy. Dobra, odkręcamy to, przerzucamy sobie te listwy i, i co? I to będzie chyba na tyle, nie? Na dzisiaj. Będzie na tyle. Zimno, ciemno się robi, niewiele już będzie widać, także kończymy to nagrywanie. Trzymajcie się, cześć i do następnego odcinka. O, Kuba już ciągnie drugi, drugi materiał. Ja to szedłem plecami, wiesz, miałem zaparcie jak koń. W tym jest siedemnaście listew. Dobra. siedemnaście, tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Może jedna gdzieś była zdjęta?
Jedna była wygięta i zabrana. Zgiąłeś łyżką. Całkiem jedną. Nie, sama się zgięła jak spadł łańcuch.
A. Ale coś prostowałem, nie?
No to tą, co łyżką zgięłeś.
A, no to i zdjęta jest.
I ona została. A jedna jest zgięta, jak ci łańcuch spadł i tam poblokowało i urwało wtedy ten napinacz.
No, no, no to by było po siedemnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści cztery listwy. Dobra, ja teraz będę to odcinał. Odcinam to.